Siemanko mordeczki, z tej strony oczywiście Salamon, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat nowego pakietu lawa oraz nowych miejscówek, które tworzą się na mapie Fortnite. Ale zanim zaczniemy, to możecie zostawić łapeczkę, jak to nie jest dla Was problem, a jak jesteś na YouTube, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, ponieważ materiały pojawiają się codziennie oraz z każdą osobą gram na live, a live też są codziennie, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Przechodząc jeszcze do sklepu, mamy tu dzisiaj taki sklepik i tego skina bardzo polecam, tą babeczkę polecam, jest naprawdę przekozacka. I teraz przechodząc do Wesprzyj Twórcę, polecam Wam wpisać mój kod ytsalamon, ponieważ organizuję codziennie dla Was nagrody. Jak macie mój kod wpisany, potwierdzacie, co 2 tygodnie się resetuje, to codziennie organizuję dla Was konkursy, a dzisiaj jest do wygrania 5000 V-dolców i teraz Wam się wyświetla osoba, która wygrała 5000 V-dolców, także zgłoście do mnie na Discordzie i codziennie takie prestiżowe nagrody są dla Was organizowane, więc myślę, że warto. Jest konkurs również na PlayStation 4, który też niedługo będzie losowanie. Jeśli chcecie wygrać PlayStation 4, macie wszystko w opisie, co trzeba zrobić. Oczywiście subskrypcja i wspierać mnie w sklepie i skomentować film, gdzie rozdałem 30 tysięcy V-dolców. Macie tam link w opisie, wszystko sobie zobaczcie, a ja już nie przedłużam i lecimy do materiału. Dobra, także na samym początku chcę powiedzieć o nowych miejscówkach, które pojawiły się na mapie po nowej aktualizacji 8.20, która miała miejsce wczoraj. I takie oto rzeczy, które teraz widzicie tutaj, koparki i ciężarówki zbliżały się tutaj do tego terenu i tutaj właśnie już wykopują jakąś tam, możliwe, że tutaj powstanie jakiś domek, albo nie wiadomo, bo to jest organizacja Windertech, która miała miejsce na wypasionej wyrwie, która organizowała tam wszystkie badania i możliwe, że tutaj będzie związane to samo, tutaj możliwe, że będą wykopywać coś, możliwe, że będą skokoskały, powrócą skokoskały, bo w plikach gry były skokoskały, więc możliwe, że skokoskały się pojawią. I takich budynków ma być 4 albo 3, bo w plikach gry są 3 budynki. I teraz widzicie też ekran, gdzie tak naprawdę jak lecimy, to renderują się te budynki i widać normalnie tutaj przy miejscówce, gdzie ona się znajduje, tutaj przy zalewie zdobyczy, tutaj jest kolejny się pojawi budynek prawdopodobnie w najbliższych 2 dniach, możliwe, że on tam się wyrenderuje, także przechodzimy dalej. Również chcę Wam powiedzieć, że pojawiła się nowa miejscówka na bloku, która naprawdę jest przekozacka. Blok znajduje się dokładnie w tym miejscu i naprawdę ta miejscówka jest kozacka. Polecam Wam sprawdzić, fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Przechodząc dalej, chcę Wam powiedzieć również o trybie Arena. Polecam każdemu grać tryb Arena, to są tak jakby rangi, dostajemy za to rangi i naprawdę uczymy się grać. Na tym trybie uczymy się grać, bo po prostu mamy rywali ze swoimi umiejętnościami, także naprawdę zobaczcie sobie, polecam każdemu. Przechodząc dalej, chcę Wam również wspomnieć, że pojawiła się nowa edycja Podłoga to Lawa w wersji solo. Ten tryb jest naprawdę przekozacki od Thanosa, od miejsca Thanosa. To jest najlepszy tryb, jaki do tej pory był. Jest przekozacki, polecam każdemu ten tryb grać, tym bardziej, że teraz jest na solo i na pewno się nie zawiedziecie. Myślę, że na pewno dodadzą też, jestem przekonany, że dodadzą też w wersji oddziały, ale to jeszcze chwilę musimy poczekać niestety. Ale to spokojnie, oni na razie to wszystko testują, jak to wszystko działa, a działa to fenomenalnie, wygląda to epicko, jak patrzymy na tą mapę cała, która zalewa lawę, wygląda to naprawdę mega, mega ładnie. Również chcę Wam powiedzieć o tym nowym pakiecie lawa, który wejdzie już jutro, 29 Nie wiem, o której dokładnie godzinie i na razie nie znamy ceny, ale prawdopodobnie będzie kosztował 100 zł. Pierwszy pakiet kosztował 100 zł, były 3 skiny, a tutaj mamy 2 skiny plus lotnie, więc myślę, że cena będzie taka sama lub mniejsza cena, więc na to się może przygotować. Gwarantuję Wam, że nie będzie kosztował więcej niż 100 zł. Jeśli chodzi o grę, to teraz Wam się wyświetla gameplay, jak to wszystko wygląda, ponieważ niektórzy streamerzy mają partnerstwo z Fortnite'em i te skiny dostali po prostu wcześniej. U nas na przykład dostał Jacob i Evron, także u nich na streamach możecie zobaczyć, jak te skiny się prezentują i chyba też Jacob nagrał odcinek, jak ten skin wygląda, także też możecie sobie zobaczyć, bo naprawdę wygląda to fenomenalnie, skiny są fenomenalne, polecam z całego serca. Jeszcze chcę Wam powiedzieć o nowym łuku, który już wkrótce trafi do Fortnite Battle Royale. Możecie powiedzieć, czy łuk Wam się podoba tak z wyglądu. Jeśli chodzi o obrażenia, to jeszcze na razie nie wiadomo, jak to będzie wszystko wyglądało, ale z wyglądu można powiedzieć, że jest naprawdę przekozacki, jest naprawdę, wygląda groźnie, ale co jak, to dowiemy się już wkrótce. Teraz jeszcze możecie powiedzieć, napisać w komentarzach, jak tam pułapka nowa, czy Wam się podoba nowa pułapka, czy jest taka średnia. Oraz na koniec umieszczam Wam mapkę, gdzie możecie wykonać wyzwania, jak jeszcze tego nie zrobiliście, taką pomocniczą mapkę. I to by było na tyle chyba. Koniecznie jeszcze wpadnijcie na mojego Instagrama, dlatego że tam codziennie z moich live'ów wrzucam Wam wszystkie najśmieszniejsze momenty, także zobaczcie sobie, zaobserwujcie koniecznie. Przypominam Wam o konkursach Wesprzyj Twórcę na PlayStation 4 oraz V-dolce, które pojawiają się codziennie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę dla zasięgu tego materiału. Ja się z Wami żegnam, widzimy się wieczorem na live'ie. Trzymajcie się, miłego dnia, do zobaczenia, cześć!